Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pani Helena i wnusie, o i wnusie, witam serdecznie. Czy obiło się Panu o uszy, że jest gotowy plan podziału Ukrainy? No nie obiło mi się o uszy. Na razie Ukraina, rozbiór Ukrainy został dokonany de facto. Rosja wzięła Krym, no i tam anektowała część wschodnią, część terytorium ukraińskiego i część i południe. Kontynuuję pytanie. Są podobno nieścisłości co do obszarów, jakie mają przypaść Rosji i Ukrainie, ale i to się wyjaśni wkrótce. Co pan myśli o tym podziale? Czy dzięki temu USA mają szansę na podreperowanie swojej pozycji na świecie? No, USA stoją na nieubłaganym stanowisku, że Ukraina musi wygrać, musi zwyciężyć. Przezornie nie precyzują, na czym to zwycięstwo może polegać. W związku z tym, tak jak to wyraziła takie przypuszczenie jeszcze w ubiegłym roku pani ambasadoressa Stanów Zjednoczonych przy NATO, że może nastąpić zamrożenie konfliktu. Zamrożenie konfliktu oznaczałoby, że wszyscy zostają na miejscach, no to podział Ukrainy de facto by się dokonał, to znaczy nie zostałoby zawarte jakieś porozumienie w tej sprawie, uchowaj Boże, no ale konflikt zostałby zamrożony. Takie zamrożone konflikty są na świecie, na przykład Korea, na przykład Syria, także to nic nowego by się nie działo. Pana prezydenta Zełenskiego bardzo ta wypowiedź zdenerwowała, więc potem już Amerykanie do tego nie wracali, ale bardzo możliwe, że jeżeli tam sprawy inaczej się nie potoczą, no to takie zamrożenie konfliktu jest najbardziej prawdopodobnym rozstrzygnięciem. Wujek. Panie Stanisławie, cofnijmy się w czasie o 10-12 lat, kiedy to rząd Tuska w myśl normalizacji stosunków gościł w Warszawie patriarchę Wszechrusi Cyryla. Wiązał Polskę gospodarczo i militarnie poprzez porozumienia o militarnej współpracy przygranicznej, prokurator i współpracy kulturalnej. Mam tu na myśli organizację Roku Polskiego w Rosji i vice versa przez pewną panią z dwoma nazwiskami, którą tytułuje wszelakie media, było ambasador, nie wspominając o tychże zasługach. W świetle tego, jaka byłaby rola Polski, gdyby to wtedy nastała wojna? Czy przypadkiem nie bylibyśmy zobowiązani, czy wręcz zmuszeni wyzwalać teraz zachodniej Ukrainy na mocy strategicznego partnerstwa? No, proszę pana, To po pierwsze nie rząd Tuska gościł patriarchę Cyryla w Warszawie, tylko patriarcha Cyryl przybył do Warszawy nie na zaproszenie rządu polskiego, tylko na zaproszenie Konferencji Episkopatu i nie z rządem podpisywał deklarację, tylko z arcybiskupem Józefem Michalikiem, ówczesnym przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, podpisał na Zamku Królewskim w Warszawie w sierpniu 2012 roku deklarację o pojednaniu między narodami polskim i rosyjskim. Otóż no, tutaj sprzeczność jest zawarta w samym pytaniu. Gdyby taka sytuacja się utrzymała, to żadnej wojny by nie było na Ukrainie, dlatego że taka sytuacja, to znaczy te pojednanie, deklaracja o pojednaniu i tak dalej narodu polskiego z rosyjskim odbywała się na podstawie proklamowania w listopadzie 2010 roku nowego porządku politycznego, porządku lizbońskiego. Przypomnę, na czym on polegał. Otóż najważniejszym postanowieniem porządku lizbońskiego, dlatego go tak nazywam, że został ogłoszony na szczycie NATO w Lizbonie, było ustanowienie strategicznego partnerstwa NATO-Rosja. No i a to strategiczne partnerstwo NATO-Rosja, jego najtwardszym jądrem było strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie, a kamieniem węgielnym strategicznego partnerstwa niemiecko-rosyjskiego był podział Europy na strefę rosyjską, do której wchodziła Ukraina i Białoruś, i na strefę niemiecką, do której wchodziły republiki bałtyckie, Polska i tak dalej. I tyle, więc żadnej wojny na Ukrainie by nie było, do niczego byśmy nie byli wciągani i tak dalej. Ciguena. Panie Stanisławie, w swoich wykładach, pogadankach często jako swoistego kręgosłupa w wypowiedzi stosuje pan chronologiczne przypominanie zdarzeń, spotkań, umów, które determinują późniejsze zachowania i sytuacje na świecie. Świetny to zabieg pozwalający łatwo ogarnąć i przyswoić temat, a zarazem porządkuje wiedzę i daje oręż argumentów w ewentualnych rozmowach. Jak w tym świetle przedstawia się sprawa wycofania broni jądrowej z Ukrainy? Czy Rosja coś, mówiąc kolokwialnie, obiecała Ukrainie w zamian? Na przykład właśnie nienaruszalność granic czy jakieś inne korzyści? Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i życzę zdrowia. No to było takie porozumienie w Budapeszcie, na podstawie którego nie tylko Rosja, ale i Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Rosja też Gwarantowały nawet Ukrainie integralność terytorialną. Ale niewiele z tego zostało, nic właściwie z tego nie zostało, bo te wszystkie te gwarancje były udzielone w sytuacji, kiedy Rosja z partnerami zachodnimi, przede wszystkim ze Stanami Zjednoczonymi, tworzyła, budowała mozolnie nowy porządek polityczny w Europie, który miałby zastąpić porządek jałtański. Jednym z elementów tego nowego porządku politycznego było rozszerzenie NATO na wschód, to znaczy na Europę Środkową, i Rosja wyraziła na to zgodę. Rosja wyraziła na to zgodę, przy czym nastąpiło to rozszerzenie, czyli przyjęcie nowych państw do NATO w 1999 roku, a w roku 1997 Rosja zawarła ze Stanami Zjednoczonymi takie porozumienia paryskie, które precyzowały takie, jakby to powiedzieć, warunki bezpieczeństwa. Między innymi taki, że zachodnia broń jądrowa nie będzie przesuwana na wschód od dawnej granicy niemiecko-niemieckiej, a na obszarze, na terytoriach państw nowo przyjętych do NATO nie będą zakładane stałe bazy NATO. No a i na fali tego, znaczy te prace nad nowym porządkiem doprowadziły wreszcie do jego sprecyzowania. 20 listopada 2010 roku na szczycie NATO w Lizbonie został ustanowiony, ogłoszony porządek polityczny lizboński, który miał ostatecznie zastąpić porządek jałtański. No i takim najważniejszym postanowieniem tego nowego porządku lizbońskiego było ogłoszenie, proklamowanie strategicznego partnerstwa NATO-Rosja. Takim najtwardszym jądrem tego strategicznego partnerstwa NATO-Rosja było strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie, a kamieniem węgielnym strategicznego partnerstwa niemiecko-rosyjskiego był podział Europy na dwie strefy, strefę rosyjską i strefę niemiecką. No i tutaj w ramach tego porządku lizbońskiego Ukraina miała granice zagwarantowane, nikt ich nie naruszał. Nikt ich nie naruszał, ale prezydent Obama To znaczy prezydent Obama pod koniec roku 2013 wysadził ten porządek lizboński w powietrze, finansując za 5 miliardów dolarów Majdan na Ukrainie, którego celem była zmiana rządu i w ogóle wyłuskanie Ukrainy z rosyjskiej strefy wpływów. Skoro porządek lizboński został wysadzony w powietrze, no to Rosja poczuła się zwolniona ze wszystkich zobowiązań. No i tu zaczęła obskubywać Ukrainę i to trwa do dnia dzisiejszego. Także tak to wygląda. MOPS 3. Zalecenia agendy C40 wprowadzające przepisy w zakresie zniewolenia ludzkości zdaniem posłanki Koalicji Obywatelskiej Urszuli Zielińskiej pomogą zabezpieczyć klimatycznie nasz świat. No to ja bym proponował, żeby nie przywiązywać żadnej wagi do opinii wygłaszanych przez posłankę Platformy Obywatelskiej Urszulę Zielińską czy Koalicji Obywatelskiej Urszulę Zielińską, ponieważ no, <laughs> szkoda, że tak powiem, zaprzątać sobie głowy takimi rzeczami, takimi opiniami. Pan Dominik Kowalski. Panie Stanisławie, mam dwa pytania. Kto według pana był największym zbrodniarzem w historii? Kto ma najwięcej istnień na swoim koncie? Wszyscy słyszeli o Hitlerze i Stalinie, ale może więcej ludzi zabił Mao albo król Belgii w Afryce. A drugie, jak to jest? Mówi pan, że Orban i Erdogan tacy dobrzy politycy, elastyczni i w ogóle, ale przecież na Węgrzech i w Turcji sytuacja gospodarcza jest dużo gorsza niż w Polsce. No, czy dużo gorsza, to nie wiem. Natomiast no, ja chwalę Viktora Orbana i Erdogana za elastyczność, co nie znaczy, że we wszystkich innych dziedzinach też bym ich chwalił. Na przykład bardzo mi się nie podobał pomysł ustanawiania przez rząd cen na Węgrzech, który doprowadził do zgryzot rozmaitych. Więc tu mówię, w niektórych sprawach Orban zachowuje się, czy Erdogan zachowują się bardzo dobrze i szkoda, że nasi mężykowie stanu ich nie naśladują. Natomiast to nie znaczy, że we wszystkich innych. Jeśli chodzi o zbrodniarzy, no to wydaje mi się, że tutaj Stalin wygrywa w tej konkurencji. Stalin wygrywa w tej konkurencji. No, Hitler przy Stalinie to jest detalista. Warto zwrócić uwagę, że No największą zbrodnią Hitlera to było wymordowanie Żydów. Tam mówi się o 6 milionach. No a Stalin, i to niewątpliwie jego osobista rola w tym, jest odpowiedzialny między innymi za wymordowanie 11 milionów chłopów podczas kolektywizacji, o czym pisze Sołżenicyn, Aleksander Sołżenicyn w Archipelagu Gułag. Więc Hitler przy Stalinie to jest detalista. Mao Tse-tung też. No, Pol Pot jeszcze tam wchodził w grę, no ale jeśli chodzi o liczby bezwzględne, to też tam jest znacznie mniejszym zbrodniarzem od Stalina. Tyle tylko, że Pol Pot udało się wymordować w ciągu kilku lat chyba połowę ludności Kambodży. No to w takich proporcjach to dużo, to on może być uważany, ale tylko w proporcjach, bo w liczbach bezwzględnych to moim zdaniem Stalin dzierży prym niekwestionowany. Pan Zenon Pineska. Panie Stanisławie, teraz troszkę głębiej zapytam. Czy znane są panu pojęcia takie jak teoria gier? Czy wie pan, że są programy do symulacji historii? I teraz idąc analogicznie, w symulacjach historycznych rysuje się jedyna strategia wygrania z silniejszym przeciwnikiem. I polega ona na tym, że wchodzi się w unię z państwem, które zostało zaatakowane przez tego przeciwnika. Taki ruch prowadzi do tego, że nasze państwo automatycznie jest w wojnie obronnej, co daje prawo do wezwania sojuszników i użycia ich w celu zniszczenia większego przeciwnika. Czy takie rzeczy miały miejsce w historii, czy to jedynie wydumana koncepcja algorytmów? No, moim zdaniem to jest wydumana koncepcja, dlatego że co to znaczy prawo wezwania sojuszników, a jak chcemy zaatakować jakieś państwo, które uważamy za potencjalnie niebezpieczne, żeby je tam osłabić, przynajmniej jeśli nie zniszczyć. I w tym celu to, co nie możemy wezwać sojuszników, też możemy, więc nie bardzo rozumiem, na czym tu polega tutaj jakaś koncepcja. No, nie ma takiej koncepcji, jakby w polityce zagranicznej można mieć, było jakieś koncepcje takie, że wytyczamy linię, a potem się jej trzymamy, no to by było to bardzo proste, życie by było bardzo proste. Tymczasem tak nie jest, bo sytuacja na arenie międzynarodowej jest płynna. Jedne państwa rosną w siłę, inne słabną. I cała sztuka polega na tym, żeby w tej zmieniającej się rzeczywistości Obmyślić i potrafić zrealizować interesy własnego państwa. A jak to się, czy łączyć się z silniejszymi, czy ze słabszymi, to nie jest takie ważne. Dlatego, że sytuacja jest płynna. Pan Grabek. Dobry wieczór, panie Stanisławie. Moje pytanie dotyczy pańskiej opinii dotyczącej twórczości pana Piotr Napierała. Nie znam twórczości pana Napierały, czy Napierała, także nie mam żadnej opinii na ten temat, zwłaszcza że pan o tej twórczości słowo w cudzysłów ujął, no to nie wiem, o co tutaj chodzi. Pan Andrzej Borecki. Pana Stanisława witam i pytam. Mówi pan, cytuję: czy w Polsce można być skutecznym politykiem, nie będąc niczyim agentem? Proszę o wyjaśnienie, czyimi agentami są naczelnicy Konfederacji. Dodam, że nigdy nie byłem za PO, już dawno nie jestem za PiS-em i nie mam nic przeciwko Konfederacji. W dniu wyborów zostaję w domu. Serdecznie pozdrawiam. No, Konfederacji, naczelnicy Konfederacji nie są politykami skutecznymi. <laughs> Więc tutaj pytanie jest bezprzedmiotowe. Gdyby byli politykami skutecznymi, no to Konfederacja by zupełnie inne stanowisko zajmowała na naszej politycznej scenie. Tymczasem no, nie zajmuje tutaj stanowiska jakiegoś istotnego. W związku z tym trudno uznać polityków czy liderów Konfederacji za polityków skutecznych. Cukier kawa. Szanowny panie Stanisławie, czy mógłby pan podać przykłady, jakiekolwiek panu tylko przychodzą do głowy, co najmniej trzech dobrych rozwiązań z zachodniej Europy, które by dobrze znalazły zastosowanie w Polsce? No, to muszę się odwołać do opinii takiej rady, życzliwej rady Miltona Friedmana, której udzielił na spotkaniu, zresztą jak był na nasze zaproszenie w Polsce w 90 roku, to odbył takie spotkanie z Obywatelskim Klubem Parlamentarnym. No i na tym spotkaniu udzielił Polsce życzliwej rady. Otóż powiedział tak: Polska nie powinna naśladować bogatych, bo wtedy nikt nie wiedział, co właściwie mamy robić. No i Milton Friedman powiedział tak: Polska nie powinna naśladować bogatych krajów zachodnich, bo nie jest bogatym krajem zachodnim. Polska powinna, co w takim razie Polska powinna robić? Polska powinna zastosować u siebie rozwiązania, które bogate obecnie kraje zachodnie stosowały u siebie, kiedy były takie biedne jak Polska.
I to myślę, że to jest bardzo rozsądna rada. Gdyby to ode mnie zależało, to ja bym to zrobił. Niestety stało się inaczej. Polska zaczęła naśladować bogate kraje zachodnie, no i takie mamy tutaj rezultaty. I tym melancholijnym spostrzeżeniem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.